Prawdziwa zabawa, nie fikcja, niepotrzebna nam tu jest policja.
Proszę nie dzwonić do policji.
Nikt nie potrzebuje tutaj policji. Z nami się baw, bez obaw, bez żadnych policyjnych obław.
Proszę nie dzwonić do policji.
Nikt nie potrzebuje tutaj policji. Sąsiedzie, niepotrzebna nam wojna. Nie śpi licho, a biba spokojna. Muza za cicho, bo jest szyba w oknach. Bas nie robi ubytku tynku na ścianach. Będę szczery, kończymy przy wtorku z rana. Na stopery pożycz siana od bociana. Tylko nie dzwoń do policyjnej plagi, bo powiemy, że od ciebie mamy dragi. Bez patologii jest pole dla kultury. Ona tańczy na stole, bo nie ma rury. To nie są żadne piski ani wrzaski, to zadowolone pyski i dobre laski. Nie dasz rady zepsuć nam zabawy. Wyluzuj poślady, zapal sobie trawy. Nie dzwoń po psy, bo na dworze zmokną. Zaraz wywalamy drzwi, wstawiamy okno. Prawdziwa zabawa, a nie fikcja. Niepotrzebna nam tu jest policja.
Proszę nie dzwonić do policji.
Nikt nie potrzebuje tutaj policji. Z nami się baw, bez obaw, bez żadnych policyjnych obław.
Proszę nie dzwonić do policji.
Nikt nie potrzebuje tutaj policji. Normalny balet, nie disco party. Daj to głośniej, bo nie gramy w karty. Wódkę polewamy, dobry twanny. Pijemy browar przez słomkę z wanny. Przez towar nie ma dziwnych wybryków. Nie będzie tu żadnych narkotyków. Więc sąsiedzie, nie dzwoń po stróżów prawa. Na pewno nie siądzie im ta zabawa. Jest całkowity zakaz spania pod stołem. Zero popeliny, żygania balkonem. Żeby zrozumieć rozrywki polskiej młodzieży, chcę wyszumieć się mocniej jak należy. Zamiast na stricie robić awantury, podjazd na parkiecie pod nasze maniury. Nie dzwoń na psy, bo na dworze zmokną. Zaraz wywalamy drzwi, wstawiamy okno. Prawdziwa zabawa, a nie fikcja. Niepotrzebna nam tu jest policja.
Proszę nie dzwonić do policji.
Nikt nie potrzebuje tutaj policji. Z nami się baw, bez obaw, bez żadnych policyjnych obław.
Proszę nie dzwonić do policji.
Nikt nie potrzebuje tutaj policji. Proszę nie dzwonić na policję, nie straszyć nas mundurami z pałami. Lecimy z nimi jak z dziwkami. Kto dzwoni, ten rucha między nami.
Proszę otworzyć, tu policja.
Ale my nie dzwoniliśmy po policję, tylko po dziwki.
Sąsiedzi po nas dzwonili.
Jak sąsiedzi dzwonili, to niech oni ruchają.